W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Orzeł wychodzi na pierwszy patrol pod brytyjską banderą. Topi niemiecki transportowiec Rio de Janeiro. czterystu żołnierzy niemieckich tonie u wybrzeży Norwegii. Niemcy wyznaczają nagrodę za głowę Grudzińskiego. dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku okręt wychodzi na drugi patrol, rejon Skagerrak. Rozkaz: zatrzymać niemieckie transporty do Norwegii. Na pokładzie pięćdziesięciu czterech ludzi. Ten sam skład co podczas ucieczki. Ostatni sygnał radiowy pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, godzina zero zero czterdzieści siedem. Wszystko w porządku. Kontynuujemy patrol. Potem cisza. Zero kontaktu. Brytyjskie dowództwo czeka czterdzieści osiem godzin, siedemdziesiąt dwie godziny, tydzień. ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku O R P Orzeł zostaje oficjalnie uznany za zaginiony z całą załogą. W tym momencie zaczyna się druga, mroczniejsza część tej historii. Bo to, co działo się po zniknięciu, pokazuje, że ktoś bardzo chciał, żeby prawda o Orle nigdy nie wypłynęła. Pełny film w bio.